Cześć, dzisiaj będzie druga część filmu z serii Jak nie dać się oszukać. Dalej badamy sobie złotą monetę, monetę 10-rublową. W poprzednim filmie sprawdziliśmy, z jakiego stopu jest wykonana za pomocą prostego doświadczenia do wykonania bardzo prostych kilku pomiarów, użycia kalkulatora. Określiliśmy stop na 900. To jest tak dla przypomnienia. W jaki sposób dalej zweryfikować poprawność takiej monety? Przede wszystkim należy przeczytać w katalogu monet wszystkie znane parametry, jakie taka moneta posiada. My będziemy sprawdzać średnicę tej monety, będziemy sprawdzać grubość oraz wagę tej monety. Mając średnicę, grubość, wagę oraz znając stop, czyli gęstość, ilość złota w tej monecie, jesteśmy w stanie już potwierdzić, czy taka moneta jest prawdziwa, czy taka moneta jest fałszywa. Przygotowałem tutaj wydruk z katalogu online. A propos tej monety. Sprawdzamy, co na takiej monecie się znajduje. Mamy rok 1899. Sprawdzamy, mamy rok 1898 do 1911, więc jest możliwe, że ta moneta jest prawdziwa. Następnie patrzymy tutaj na wagę tej monety. Waga to jest 8,6 grama i za pomocą wagi weryfikujemy tą naszą monetę. Mamy 8,6 grama. Następny parametr jest to średnica monety 22,5 mm. Do tego używamy suwmiarki. Średnicę monety łapiemy na końcu zacisków tej suwmiarki. Ja to zrobię w taki sposób i pokażę, jak odczytywać ten pomiar. Są już suwmiarki elektroniczne, ale ja jestem zwolennikiem tradycyjnej tej miarki. Więc tak. Sprawdzamy, gdzie to 0 na suwaku znajduje się na podziałce. I mamy 20 mm, 21, 22 i kawałek nie jest to równo. I szukamy następnie, gdzie która z kolejnych tych linii znajdzie się równiutko na linia, żeby linia pokrywała się z linią. I jedziemy tędy wzrokiem i widzimy, że na tej piąteczce tak naprawdę, o, przesunąłem, pokrywa nam się ta linia. Także mamy zweryfikowane 22,5 mm średnicy. Następnie grubość. Zgodnie z katalogiem grubość powinna wynosić 1,6 grama, przepraszam, milimetra. Mierzymy sobie grubość takiej monety, łapiemy ją w zacisk. Tutaj możemy sobie skontrować i odczytujemy 1,5 i 6. Zaraz bym to pokazał. Chodzi tutaj konkretnie o tę linię, że ta linia z suwaka pokrywa się z tą linią, która jest namalowana na podziałce. Te poprzednie się nie pokrywają, szósteczka nam się idealnie pokrywa i te kolejne też już odchodzą. Także mamy parametr kolejny, stwierdzony grubość 1,6 grama. W mojej ocenie takie przetestowanie złotej monety jest dla mnie wystarczające. Porównuję sobie także oczywiście wizerunek tej monety, czy tutaj mam to samo. Czasem sobie liczę tutaj jakieś szczegóły, liczę sobie brzeg, sprawdzam tutaj na rand. I dla mnie to jest wystarczające. Można jeszcze dokonać weryfikacji monety za pomocą głosu, czyli dźwięku, jaki taka moneta wydaje. Potrzebna jest nam wtedy aplikacja, która ma te dźwięki tych monet zapisane w sobie i porównuje dźwięk wydawanego złota. To jest bardzo charakterystyczny dźwięk. Jeżeli ktoś miał kiedyś złotą monetę w ręku, nigdy więcej w życiu już nie pomyli tego dźwięku i będzie wiedział, jak złoto brzmi. To by było na tyle, co chodzi o sprawdzanie i testowanie złotych przedmiotów. Ja to wykonuję, jeżeli mówimy tutaj o monetach, w taki sposób, jak zaprezentowałem w filmie numer 1 oraz w tej części. Jeżeli byście mieli jakieś pytania, zadawajcie w komentarzu. Staram się na wszystkie pytania odpowiedzieć. Do usłyszenia, cześć.